Cześć! Ustawiłem sobie dzisiaj w nowy sposób światło. Mam nadzieję, że jestem teraz taki bardziej wyrazisty i w ogóle atrakcyjny. Myśleliście czasem, jak wygląda praca kompozytora muzyki filmowej w relacji z reżyserem? Zazwyczaj wygląda tak, że dwójka się oczywiście spotyka, rozmawia o tym, o czym jest film, kompozytor dostaje scenariusz, potem, kiedy zdjęcia już są zakończone, dostaje gotowe albo prawie gotowe sceny i pod te sceny układa muzykę, więc jak tam jest jakaś bitwa dwóch rodów, to słyszymy muzykę pierwszego rodu, potem muzykę drugiego rodu, potem jak ktoś umrze, to jest tkliwo, potem przylatują kosmici, więc jest motyw kosmitów, ktoś się zakochuje w kosmicie, więc jest romans oraz kosmici, no i takie tam różne. Ale dzisiaj będziemy mówić o absolutnie wyjątkowym filmie, więc ta muzyka też jest absolutnie wyjątkowa i kompletnie nie powstawała w ten sposób. No może poza jednym faktem, że Hans Zimmer i Christopher Nolan spotkali się i rozmawiali, i to rozmawiali bardzo dużo. Nie o tym, co się wydarzy w filmie, co zrobią postaci. Rozmawiali o tym, jaka jest idea filmu, jaki jest pomysł i co chcą przekazać na głębszym poziomie. Potem Hans Zimmer był zaproszony na zdjęcia, mógł oglądać aktorów wcielających się w swoje role, a potem Hans Zimmer był wyproszony ze zdjęć i już w ogóle nie brał udziału w procesie montażu, nie widział konkretnych scen i musiał komponować muzykę do tego, co zobaczył podczas surowej pracy z aktorami i do tego, o czym dowiedział się od reżysera, bo nawet scenariusza nie dostał. Jaką muzyką to zaowocowało? Dowiecie się z tego filmu. Ja jestem Mateuszem Rusowiczem, a wy oglądacie kanał Mrus Talks.
The dream's collapsing.
I have it under control. I'd hate to see out of control.
Bardzo krótko fabuła filmu. Gdyby ktoś z Was akurat włączał sobie film o muzyce z Incepcji, nie widząc Incepcji. Główny bohater, Cobb, jest złodziejem, ale nie takim prostym złodziejaszkiem. On wykrada pomysły ludzi i informacje z ich głowy podczas snu. Razem z nimi śni sen i tam wyciąga pewne informacje, które potem sprzedaje konkurencji, czyli taki trochę szpiegostwo przemysłowe. Dostaje zlecenie na incepcję, czyli na zasianie nowej myśli w głowie potencjalnej ofiary Roberta Fischera, który jest dziedzicem wielkiego imperium jakiegoś tam, nie wiem, farmaceutycznego. I żeby ta myśl przyjęła się jako własna, to tworzą sen we śnie, we śnie, we śnie, we śnie, we śnie. Trzy poziomy takiego snu tworzyli. Na najgłębszym Robert Fischer przeżywa katarzis pojednania się ze swoim własnym ojcem i przy okazji zostaje zaszczepiona w jego głowie nowa myśl.
Jakie są najważniejsze idee tego filmu w związku z tym? Po pierwsze jest to wspólne śnienie, że ludzie mogą współdzielić swój sen, w tym śnie mogą wchodzić w interakcję i dostawać konkretne informacje. Kolejna sprawa jest to katarzis. Robert Fisher ma przeżyć oczyszczające spotkanie ze swoim ojcem i tutaj symbolizuje to woda, która się pojawia w wielu miejscach w filmie. Obmywa głównego bohatera na samym początku, potem niszczy pierwszy sen, a w końcu furgonetka uderza w wodę w pierwszym śnie z tych trzech poziomów, kiedy oni są na trzecim, ale chcą dostać się na zero. Trochę skomplikowane. W każdym razie woda jest ważna. To jest symbol oczyszczenia. Kolejna idea to jest dylatacja czasu. Czym niżej jesteśmy we śnie, tym czas ulega wydłużeniu.
5 minutes in the real world gives you an hour in the dream.
Są jeszcze dwa takie triki reżyserskie, czyli sposoby wodzenia nas za nos trochę. Jak człowiek za dużo śni, według fabuły tego filmu, to zaciera mu się na stałe granica między światem rzeczywistym a snem i musi sprawdzić, czy śni, czy już jest w prawdziwym świecie.
How long do they dream for?
3-4 hours each day.
You dream, Tom?
With this compound, about 40 hours each and every day.
Why do they do it?
Tell him, Mr. Cobb.
After a while, it becomes the only way you can dream.
Do you still dream, Mr. Cobb?
They come here every day to sleep.
No. They come to be woken up. The dream has become the reality. Who are you to say otherwise, sir?
I w ten sam sposób reżyser zaciera granicę między snem a rzeczywistością, bo kiedy my śnimy, też nie wiemy, czy jest to sen, czy jest to prawdziwy świat bardzo często. To widać szczególnie na przykładzie pościgów w Mombasie, gdzie miasto wydaje się jednym wielkim labiryntem, a labirynty są właśnie charakterystyczne dla snów. Gdzie ściany nagle się zbliżają do siebie jak we śnie, gdzie nagle zły człowiek wypada na nas znikąd, a potem nasz przyjaciel podjeżdża pod nas limuzyną w najlepszym momencie.
Careful left, Mr. Cobb.
I na końcu najlepsze. Ten film wcale nie jest o tym, o czym jest. Nie jest o tym, o czym opowiedziałem. To są jakieś twarde fakty, rzeczy, które się wydarzają w tym filmie. Ale nawet to katarzis Roberta Fischera tak naprawdę nie jest celem. Okazuje się, że to Cobb jest kompletnie nierozliczony ze swoją przeszłością i jego ta przeszłość ściga i rujnuje wszystkie jego plany i z tego powodu nie może wrócić do swoich dzieci. Ta przeszłość ma imię. Na imię jej zło. Zauważyliście, że mal w wielu językach to jest zło?
Wake me up! Wake me up! Wake me up!
Totem, it's a small personal...
That's some subconscious you've got on you, Cobb. She's a real charmer.
Oh, I see you met Mrs. Cobb.
She's his wife?
To jest była żona, która popełniła samobójstwo. I on nie potrafi zostawić wspomnienia o niej, cały czas z nią się widzi w snach i no to taka trochę trudna relacja. W każdym razie okazuje się, że katarzis, na które wszyscy czekamy przez cały film, to właśnie katarzis Cobba, kiedy on konfrontuje się z Mal i musi zdecydować, czy chce z nią spędzić wiele lat we śnie, czy wrócić do rzeczywistości, do swoich dzieci. I dopiero kiedy zamknie przeszłość, może żyć dalej.
You don't believe in one reality anymore. So choose. Choose to be here. Choose me.
You know what I have to do? I have to get back to our children because you left them.
I jakie jest miejsce muzyki w tym wszystkim? Przede wszystkim najpierw zobaczmy, z czego jest zbudowana, kto ją gra, a potem jak jest używana i spróbujemy wywnioskować tą puentę. Najważniejszy motyw w filmie to piosenka Edith Piaf.
Non, rien de rien. Non, je ne regrette rien.
Jest ona podstawą bardzo wielu motywów, dlatego że jest to muzyka tak zwanego kiku, czyli sygnału, że sen już się kończy i że za chwilę wszyscy zostaną wybudzeni. I we śnie słyszymy muzykę inspirowaną tą piosenką, tak jakby ona była zwolniona 70%. Drugim ważnym motywem muzycznym jest utwór najbardziej znany z Incepcji, Time, ale o nim sobie powiemy więcej później.
Muzyka w tym filmie, jako że była komponowana inaczej, nie była komponowana pod konkretną scenę, to pełni trochę inną rolę. Ona łączy wiele scen, wiele poziomów filmu, spaja to wszystko, ponieważ dzieje się wiele wydarzeń w tym samym czasie na wielu poziomach i muzyka jest jedna nad tym wszystkim. Jest ponad narracją, a nie w środku narracji. Kto gra tą muzykę, co jest takiego dziwnego albo charakterystycznego w składzie wykonawczym? Pierwsza sprawa, Hans Zimmer powiedział kiedyś, że gitara i orkiestra symfoniczna to jednak tandetny trik. Jak widać, jedno mówi, drugie robi. Ale trzeba mu przyznać, że nie jest to kiczowate, dlatego że gitara albo gra delikatnie w tle, albo gra razem z bardzo miękkimi akordami smyczków, gdzie to się dosyć dobrze blenduje. Chyba. Za to bardzo charakterystyczny motyw to jest gigantyczna sekcja dęta blaszana.
I booked the craziest, biggest brass section I think ever assembled in a studio. 6 bass trombones, 6 tenor trombones, 4 tubas in the middle, and 6 French horns above.
I użycie tak wielkiej sekcji blaszanej po pierwsze powoduje, że ten dźwięk jest bardzo taki skrzekliwy momentami, a po drugie, jak oni grają fortissimo, to najzwyczajniej fizycznie boli. To jest sygnał do paniki. Jak słyszymy niektóre z tych akordów, to aż człowiekowi się coś tam się robi człowiekowi. Zobaczmy teraz, jak muzyka w filmie jest stosowana, bo są dwa najbardziej podstawowe takie makroplany. Po pierwsze, od samego początku do samego końca filmu muzyka jest coraz głośniej. Zaczyna się bardzo cicho, subtelnie i z rzadka. Potem jest jej coraz głośniej, coraz głośniej, a pod koniec jest bardzo intensywna i bardzo głośna i nie pozwala nam odprężyć się i odpocząć. To łączy się z drugim aspektem, ponieważ jest ona zakomponowana tak trochę, jakby spadała piłka, ale nie lekarska, tylko do ping-ponga. Ona się odbija coraz szybciej i coraz szybciej spadając na ziemię. I tak również jest z muzyką. Na początku jest cicha i bardzo rzadko. Jest bardzo dużo fragmentów bez muzyki w ogóle. Oczywiście poza scenami pościgu. Potem jest jej coraz więcej, jest coraz częściej, a pod koniec jest już bardzo głośna i często się pojawia, ale jest przetkana pauzami generalnymi, co ma piorunujący efekt tak naprawdę, jest jednością razem z narracją, bo nagłe przerwy, których się nie spodziewamy, nas szokują, a potem bez żadnego ostrzeżenia wraca tak samo głośno, intensywnie i natarczywie. I ostatnie 3 kwadranse filmu są cały czas na najwyższym poziomie emocjonalnym i nie ma kiedy złapać oddechu, nie ma kiedy odpocząć, bo muzyka nas ciągle emocjonalnie trzyma i nie pozwala nam osiąść.
Come on, a little lower.
Eames! Eames, get to the antechamber now!
Także muzyka w tym filmie emocjonalnie nas dominuje i prowadzi. Wprowadza nieustanne napięcie coraz większe i większe, jest nieznośnie uporczywa. Jest to film akcji, ale muzyka od samego początku nie jest o wydarzeniach, które widzimy. Jest o ideach, jest o bólu, jest o żalu i o tęsknocie głównego bohatera. I o tym, że to on musi rozliczyć się z przeszłością. I teraz wracamy do utworu Time, o którym powiedziałem wcześniej. On pojawia się w filmie z rzadka. Głównie w momentach, kiedy Cobb wspomina coś, albo kiedy wychodzi temat Mal, która gdzieś się pojawia.
I don't know if you can't see what's going on or if you just don't want to, but Cobb has some serious problems that he's tried to bury down there, and I'm not about to just open my mind to someone like that.
Dopiero pod koniec filmu okazuje się, że Time to jest temat oczyszczenia, bo widzimy go w pełni, głośno i wprost w momencie, kiedy Cobb przeżywa katarzis z Mal i decyduje się ją zostawić we śnie i wrócić do rzeczywistości, do swoich dzieci. No i oczywiście jest to słynne zakończenie, kiedy nie wiadomo, czy on jest we śnie, czy on jest w rzeczywistości. Szczerze powiedziawszy, to jest super, bo to prowokuje do myślenia, ale dla mnie to nie jest jakoś tak fascynujące, czy to jest sen, czy to jest rzeczywistość. Z kilku powodów. Po pierwsze, zacieramy granicę między snem a rzeczywistością. I wszystko może być snem i wszystko może być rzeczywistością. I być może Mal miała rację i on po prostu nie wybrał przeszłości, ale wybrał życie z dziećmi, być może we śnie. Druga sprawa jest taka, że jak dla mnie, jeżeli jest szczęśliwy i spełnił swoje marzenie i wreszcie widzi dzieci, to może nawet być we śnie. W sensie to, jak dla mnie reżyser chce powiedzieć, że to nie jest ważne, czy to jest sen, czy to jest rzeczywistość. Ważne jest, że Cobb jest z dziećmi wreszcie. Ale oczywiście pomysłów są miliony i tak dalej. Możecie powiedzieć, jaki jest wasz pomysł na to zakończenie, bo ono faktycznie prowokuje do dyskusji. Jeżeli podobał wam się ten film, to zasubskrybujcie proszę. Bardzo wam za dzisiaj dziękuję i do zobaczenia.